Siema, tu z tej strony Ink Noo-Noo X, tym razem to już jest drugi odcinek z Draco i Czarodzieje dwa. Tym razem znajduję się w, w czwartym le, w lesie w Tivalundzie. Oczywiście tutaj... Dobra. No to rozpoczynam dalej tą wspaniałą przygodę z Draco. Teraz muszę uważać na... Wiadomo, na tych pierwotnych przeciwników. O kurde, no nie, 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 nie. Potrójne Spikadillo. Dobra. Giń! Doskonale. Okidoki. I to mi się podoba. Ała! Ty dziadu, giń! Ciach, ała! Jest, doskonale. W porządku, mój żołądku. A, idę dalej. Dalej. Chciałem powiedzieć, że idę dalej. O, o, łap rubiny. Dobra, jest gotowe. Doskonale, świetnie. Rewelacja. Fantastycznie. Jeszcze ginie ten kamień. Idę dalej. To kolejny. O, kur-, a, nie mogę. Trzy razy na elek-, elektrycznego ogrzego byka. Ciach, ciach. Jest. O nie! O mało nie spadłem do tej dziury. W tym lesie w Tivalundzie. Powiem wam, co to jest Tivalund. Oczywiście Tivalund to inna kraina. Tam, gdzie, gdzie, gdzie się ta akcja toczy. Tutaj. W sensie chodzi mi o to, że część druga toczy się w Tivalundzie. W tej, w tej, znaczy się, nie ma znaczenia, czy w kraju, czy w krainie. Wiadomo, że znajduje się tutaj. Chodzi mi o tego naszego głównego bohatera, czyli smoka Dra-, Draco. Tutaj. Mam zebrać teraz szafir. Dobra, może być klejnot. Szafiry są takie, gr-, no, ciemno-niebieskie. Teraz muszę łapać. Dobra, może nie muszę tak. Dobra, nie chce mi się łapać tych. A mam tylko zebrać ten szafir. O nie! No weź. Jest! No mam cztery szafiry. O nie. O mało nie dostałem w... tymi kolcami od Spikadilla. Albo pacer, parce, pan, pancernika. Przepraszam, że się nie mogę wysłowić tutaj. Jeszcze tutaj mamy węgorze. Tak. Tymi nowymi węgorzami są Elektryczne węgorze właśnie, o nie. Niech ten dziadyga ginie. Dobra. Dwa razy. Idę dalej. Muszę pokonać tych przeciwników. Jest. Nie chcę mi się wa- z wami walczyć. No proszę. Czas, dwa, trzy. Nie chcę mi się zbierać tych rubinów. Ciach, ciach, już nie żyjesz. O nie. Już jest gotowe. Jeszcze tylko dwa. Jeszcze pozostali tam ci dwaj przeciwnicy. Dobra, jest dobrze. Udało się. Teraz idę dalej. Ała! Jest. Okropny węgorz mnie zabił. Dobra, idę na... Pły... Znaczy się płynę dalej. Ała! Ty, dziadu! Ja nie mogę. Oj, uwa- trzeba uważać jeszcze na te szkielety. Jeszcze nietoperze. Wiadomo co. Serduszko jest. Jeszcze ginie ten kret. Dobra. Dobra. Nie chcę mi się z wami walczyć. Jeszcze uwaga na skorpiony. Oczywiście dwa razy trzeba. Już pan... Nie! Nie, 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 nie. No i coś tam trochę pominąłem. No trudno. Jest. Idę tutaj. Oczywiście tutaj. Byle szybko. Na spokojnie. Czy coś tam się znajduje na dole? Oczywiście smocza moneta. Ała! Weszłem na te kolce. No tragedia. No nie, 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 o, nie ma mowy, pancerniku. Nie dostanę od ciebie tego ukłucia. Dobra. Znowu po ten klejnot. Te niebieskie klejnoty, dobra. Albo, no nie wiem, czy diamenty. Oj, bym powiedział, że diamenty. Dobra, jeszcze dwadzieścia dwa pozostały mi tych diamentów. No proszę, jeszcze jedna dwudziesta. O, muszę szybko, szybko. Jest! Udało się. Nie dostanę od ciebie tych kolców. Przeklęty. Dobra, idę, omijam tego dziadygę. Ała! Gałganie, zostaw mnie! Nie. Omijam. Proszę. Dobra, idę dalej.
Pomyślałem, że jednak sobie trochę poulepszę. Dobra. To powinno być piąty, tak? Zaraz wrócę. Nie to, nie... No dobra. Dobra. Chwila. Może jeszcze się tutaj wrócę. Dobra, nie, nie. Nie. Nie stać mnie. Dobrze, teraz o grzybyk jest. Doskonale. O, doskonale. Dobra, teraz mam większą moc ognia. Dobra. To mi się przyda, oczywiście. Przy walce z jakimś naszym jakimś przeciwnikiem tutaj. W tej, oto w tej grze. Znaczy, znaczy się przeciwnikiem dla, dla Draco. Oj, przepraszam. Dobra. Nie mogę się przez to wysłowić. Oj, przepraszam. Tutaj będę skupiony tutaj. Znaczy się w tej grze komputer. Dobra, wiadomo na czym. Jała! Gin dziadygo wredna. Dobra, idę to tutaj, tam gdzie nietoperze. Dobra, jest gotowe. Teraz muszę zebrać szafir. Dobra, nie chce mi się zbierać. O, dobra, nie, nie ma mowy. Idę dalej. Nie chce mi się zbierać. Jest! Oj, on, udało się. Doskonale. Nie trzeba tutaj zbierać tych rubinów. Tutaj. Okej. Już jest prawie blisko. Jest! Okidoki. Udało się. Teraz muszę uważać na skorpiona. Ła! O to mi właśnie, o to właśnie mi chodzi. Dobra. Dobra. Jest! Doskonale. Oła! I o to chodzi. Muszę uważać na te, na tych przeciwników tutaj. Jeszcze sobie zbiorę tych szafirów. Wiadomo co. O kurde, muszę się bardzo pospieszyć. O, kurde no, szybko Draco. Dobra, jest. Jest! Byle szybko. O, o. O, prawie blisko. O kurde no. Jest! Blisko. Udało się. Łatwizna. Dobra, jest dobrze. Panie Bobrze. Nie chcę cię widzieć. Tutaj. Dobra, już teraz dobrze. Jest wszystko w porządku. Jeszcze ciebie zbiorę. Dobrze. O tak.
Dobra, jest. Dobra, jest. Jeszcze smocza moneta jest najważniejsza tutaj. Jeszcze zapis gry. Oczywiście. Dobra. O nie, nie, serce! Dobra, już przepadło serce. Dobra, ale najważniejsze, że mam dużo szans tutaj w tej grze. Nie, wiadomo, w tej części oczywiście. Dobra, nie ma znaczenia, czy w grze, czy w części. Ale najważniejsze, że, że nasz, że Draco żyje, znaczy się. Dobra, jest dobrze. Nie jest tak źle. Dobra, jest. Właśnie, teraz, teraz muszę uważać na węgorze. Dobra. Jest. Udało się. No nie. Wiadomo, trzeba tutaj uważać na kolce, tak jak w pierwszej części. Dobra, jest teraz dobrze. Udało się. Jest. Teraz idę dalej. Znaczy się płynę dalej. Dobra. Ała! To nie. Nie tak miało być. Ała! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie. Nie dasz. O, ja pierdzielę. O mało nie dostałem tego wrednego węgorza. Tutaj płynę. Znowu na tych przeciwników muszę pokonywać. Nie! Nie! Ja nie mogę, no oberwałem. Jeszcze raz muszę. No dobra. Nie chce mi się zbierać tych... Dobra. Dobra. Nie! Ja nie mogę. Szybko. Ja nie mogę. Dobra. Czy coś jeszcze na dole? O nie, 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 nie. Dobra, jeszcze tylko połowa. Dobra, szybko. Jest. Nie, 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 nie ma mowy. Nie, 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 nie. Szybko. Jest. Pokonany. Oj, prawie. Jest. Prawie blisko. Jest. Udało się. Zdążyłem. Na, na szczęście zdążyłem tutaj. Dobra, teraz tutaj płynę. Ała! Znowu oberwałem.
Udało się. Dobra. Okej, zaraz do tego przejdę. Teraz muszę oczywiście tutaj. Dwa razy. Teraz. O, Tivalund Crypts. Krypta w Tivalundzie. Okej. Czyli na nas czeka... O nie. A zapomniałem, przecież Draco nie może ziać pod wodą tutaj. Ja nie mogę, przecież bez tej wspaniałej gruszki, takiej magicznej grusz, gruszki. Dobra, teraz muszę. Tak, teraz Draco znajduje się w kryptach, w Tivalundzie. Tak. Jest, o nie. Mam tylko trz-, trzy serca. Tylko teraz już cztery. Oj, bardzo przepraszam, że... O ja! Dobra, jest. No proszę. Jest, teraz muszę płynąć szybko. Aż do... Jest! Udało się. Dobra, nie mam czasu na takie wariactwa. Dobra. No dobrze. Tym wrogiem jest, tym głównym antagonistą jest szkielet. Mega szkielet. No dobra. Jeżeli nie będziesz tak trząsł, to urwę ci zaraz. To u-, zaraz urwę ci jaja. Dobra. Zaraz to staniesz po jajach, ty wredny szkielecie. A, zaraz to... Ała. Ciach, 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 ciach. Jest. Ach, udało się. No, no. Zaraz dostaniesz w jaja. Pi-, no tak, ty, ty, ty po prostu nie masz jaj w ogóle. Tak, tak, tak. O tak. Jest. No łatwy. Ała. Udało się. No proszę, już go pokonałem. Łatwizna. No dobrze, to było już łatwe tutaj. Teraz muszę teraz płynąć. Już zakończyłem tutaj. Okidoki. No dobrze, moi drodzy, to było już na tyle z tego odcinka. I nara.